Dzień dobry, dzień dobry, witam Was, kochane farmazonki z mojego parkowego biura. Dawno nie pracowałam stąd, ale dzisiaj była taka okazja, kochani, bo e, musiałam oddać auto do mechanika i na piechotkę do parkowego biura, kochani. Wszystkie okazje trzeba wykorzystać. Witam Was serdecznie, dla tych, którzy e, pierwszy raz e, na tym kanale, to witam, witam i o zdrowie pytam. Zapraszam wszystkich serdecznie do farmazonkowego Vinteda, który wspiera ten kanał i wymienia się z Wami energetycznie i ze mną. <clears throat> Kochani, piękny dzień. Chociaż tak się nie zapowiadało, że słoneczko wyjdzie. Powietrze, <clears throat> no sami wiecie, średnie. Nawet w lesie i w parku jest średnie, bardzo średnie. No ale cóż, jest jak jest. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, kochani. Wow. Brakowało mi tego. Takie piękne klucze kwiatów, kwiatów, ptaków już wracały. Widziałam chyba ze trzy. Długie, ogromne. Także wiosna, kochani, będzie. Już, zaraz. Już za, za rogiem się czai. <clears throat> Także dzisiejszy odcinek, kochani, no to wiadomo, wiosna. Wiosna w sercach naszych. <clears throat> Postanowienia wiosenne. Jeszcze Wam opowiem o moim śnie, kochani. <laughs> Naprawdę, jest ciekawie. Więc przyśnił mi się kot, który mi powiedział, że ja znajduję się w innej linii czasowej niż moja rodzina. I tak, to było jedno śmieszne wydarzenie. No i pytałam, czy kogokolwiek z mojej rodziny mogę w końcu ostatecznie, czy oni dołączą do, do mojej linii czasowej. Więc no, dostałam odpowiedź, że ta osoba, która chce, żeby dołączyła, to dołączy. <clears throat> Drugi śmieszny sen.
To był taki. Czekajcie, tylko pociąg przyjedzie. <clears throat> Że spotkałam takich tajemniczych ludzi, którzy udawali bardzo miłych, ale ostatecznie zapędzili mnie w jakiś kozi róg i udo zaszczepili mi jakieś białe kulki. <laughs> Tak, takie białe kulki. Takie białe, malutkie gronka ostatecznie. I informacja była taka, że oni chcą zaszczepić wszystkich, żeby nie mogli uciec z tej planety. Co wy na to? <laughs> Takie wasza farmazonka dzisiaj miała sny. Gdzie naprawdę takie mi się nie zdarzają historie. Także niech sobie każdy zinterpretuje jak chce. <laughs> Ja wam tylko mówię. No ostatecznie trochę z tej rany tych, jak już zobaczyłam, że, że jednak coś mi wszczepili w to lewe udo. Ostatecznie trochę tych gronek udało mi się wyciągnąć, otwierając troszeczkę tą nogę i, i wysypując te, te gronka. Także te gronka zostały, nie wiem, może dwa, trzy we mnie. <laughs> O, następny klucz, o tym mówię. Czekajcie, może da się uchwycić jakoś, kurczę, nie wiem. Czy wy coś widzicie? Bardzo bym chciała. No może się uchwyci, może nie, ale byłoby superaśnie. Mieciu, proszę tutaj przyjść. Mieciu samowolnie sobie lata. Samopas. Popi jest przypięty, bo się nie zna dnia ani godziny, aż on coś wyczyni. <laughs> O, następny. Ja cię. Raz, dwa, trzy, cztery. Takie wielkie, wielkie klucze. Super. Akurat o tym mówię i akurat lecą. Ciekawa jestem, jak im tam było w tych ciepłych krajach. Na pewno super. No dla mnie ta zima była bardzo ciężka, kochani. Bardzo. Muszę powiedzieć.
Jedna z najcięższych, szczerze. Lato i to ciepło wspaniałe, na które wszyscy narzekali, mogłoby trwać wiecznie. No ale tak się nie stało. No. Kochani, wiosna. Jakie macie wiosenne postanowienia? Ja kontynuuję moją siłownię kochaną. <clears throat> Żeby być fit farmazonką. No i co? I tak. I pomalutku. Bardzo się cieszę, że już będą takie dni. Bo to, co ja lubię najbardziej, to być na zewnątrz. Z pieskami. Ach. I skupiać się na swoich doznaniach wiosennych, wiosenno-letnich. No. Super, już niedługo lawenda będzie i wszystko co dookoła. Mam fajne roślinki tutaj. I tak, nie ma co, kochani, tyle myśleć o pieniądzach. Lepiej pomyśleć o tym, jaka wiosna jest piękna, że już nadchodzi. Kocham Was i buziaczki.